Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony TheArcziv, a dzisiaj ze mną są
TristanHDD.
tutaj po prawej stronie, po lewej.
No Levi, siema.
Dzisiaj sobie gramy na Mr. Jak to było?
Mysterious Island.
Mysterious Island.
Jak?
Mysterious Island.
Mysterious Island. Także myślę, że będzie fajnie.
Kogo to była mapa wreszcie?
Dobra. I co?
Dobra, zaczynamy. Dobra, ja biorę siekierkę.
Każdy ma po mięsku, tak?
Jak zawsze ja miałem mięso.
Ja biorę kilo.
Dobra, no to na 3-4 rzucamy się.
Aaaa!
Ała! Dobra, ej, no 3, 4.
Dobra.
3, 4, biegnij!
Ale ja już jestem na dole.
A, Far Cry.
Ej, ale ja byłem na dole.
O, skok na główkę.
Dobra, lecimy tam.
Ej, coś cię bierze. Uuu.
Kogo? Ty szmato.
Dobra. Gdzie płyniemy?
Tam.
Tam?
No, nie wiem, jak chcesz, to możemy na górę.
Jakie widoki! Chodź na górę. Chociaż nie, bo tam będziemy wchodzić 3 lata.
Nie.
Ty, noc się robi! Chyba, czy nie?
Nie, tu jest ciemno.
Aha, tu jest ciemno, myślałem. Płyniemy do lądu, no bo czegoś by się...
Ty kurwa, tam jest niższa wysepka.
Czekaj, pomogę ci.
Ała, ała. <laughs>
Ja mogę mieczem pomóc.
Ale nie ma jak człowieku kraulem się pływa w Minecrafcie.
<laughs> No stojaka, kurwa.
Dobra, ja to idę... Kto idzie drewno zbierać? Ty. Kto ma tego?
Ja. Ja.
Każdy zbiera drewno do kurwy.
Okej.
Czekajcie, czekajcie, stop, stop, stop. Muszę to zrobić.
Ej, zombie, coś słyszę. Zombie idzie! Bigo.
Karol, miecz!
Bigo, bigo.
To zabij go.
Ej, no bigo.
Ty masz miecz, kurna!
Ty masz miecz.
Ja mam siekierę. Dobra, dawaj, RG, ścinaj. Znaczy ścinaj.
A kurwa, ale
Się... O kabla.
Okej. Oj.
właśnie, jak my nazywamy tą serię?
A, nie, zobaczymy jeszcze.
Mysterious Island.
Mysterious Island. No, dobrze. Okej. Ja już mam... Czekaj, 7 drewienka.
Ja 13.
Miałeś kobla, kurwa, kopać.
Kurwa.
Kobla?
Wykop mi 3 kobla.
Okej.
Tylko 20 kobla.
To jest piasek.
Ja się kurwa wie pan niego.
Jaki nie młody człowieku.
No właśnie, weź się przekilaj na materiałach. Wykasuję to.
Dowód.
Dobra, nakręcamy dalej.
A co, ty nie kręciłeś?
Kręciłem.
Tak, nie, tak.
Ej, zabiję krowę.
Ej, ale masz te trzy kobla?
Co?
Masz te trzy kobla?
No ale nie ma tutaj, słuchaj, nie ma kamienia, bo tu same są...
Widać, że Minecrafta nie ogarniasz.
Czekaj.
Nie ma tu kamienia.
Ej, gdzie wy jesteście?
Dosłownie, nie ma tu kamienia.
No nie ma.
Ej, gdzie wy jesteście? Ej, jestem w dziurze, help me.
Co ty robisz?
Lol, nie ma kamienia.
Ja mówiłem.
<laughs> No, mówimy ci to.
Nie, jest.
Wróciłem, gdzie wy jesteście?
Dobra, lecimy na tamtą kurwa noc.
Ej, gramy na modzie... Ej,
Noc się robi, ej, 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 ej.
ustawiłeś już hard?
Tak?
No już jest.
Aha, dobra.
Czyli będziemy przesrane, jak nie pójdziemy znaleźć jakieś miejscówy.
Ej, chodźcie szybko, zbudujemy jakąś chatę, żeby przetrwać tą noc, bo to będzie...
Ej, mam pomysł, chodźcie za mną.
No to będzie... Dobra.
Ej, ale ja cały czas kręciłem.
Dobra, no to kręć, ja sobie wiesz.
Dobra, mam tu dla was niespodziankę.
No.
Workbench!
O, jak miło. Co sobie zrobić?
Dobrze.
Aha. Ej, już księżyc jest!
Dobra,
Jest już ciemno, ale...
no to mam przesrane. Dupa jedna. Tak.
Ale ciut.
Czekaj, bo tutaj... Tu jest niepewnie.
Tak. Ja mam miecz.
Ja też mam.
Na hardcora. Chodź ty pajączku.
Patrz, rozjebie cię.
Masz, frajerze.
A to fajnie wygląda w nas ta lawa.
Czas żarcia pozbierać.
Mu, krówko.
Kurwa, creeper!
Kurde, fuck!
Boże święty.
Dobra, chuj, zebrałem. No drugi, drugi.
Pajączek!
Ej, ja sobie mogę zrobić?
Kurde, kolejny!
Fuck!
Ej, na chujową wyspę przyszliśmy, wiecie? Chłopaki.
Ale weź się przyklinaj na materiałach. Please.
Żarcia.
Creeper znowu. Myślałem, że wybuchnie.
Ej, co my huntujemy krowy?
No.
Party trzeba. I'm hungry.
Giń.
Giń. Many dziogini.
No, ty prosiaku jeden.
Widzę tyle kobla, a się boję tam pójść.
Ej, da, płyniemy na górę może?
Schabi.
Na tą zajebistą wyspę, co tam wygląda.
No chodźcie. I tam się, ej, ja mam pomysł, żeby się...
Ale...
Oj, zombie jest. O kurde. I ej! Enderman.
Miecza nie kam...
Creeper, creeper tu jest.
Ufa!
Uważaj, uważaj! Ej, nie zostawiajcie mnie, nie zostawiajcie mnie.
Oni mnie widzą.
Ja słyszę zombie.
Do wody, szybko, go, go, go!
Gramy na poziomie hard, tak?
A, uratowałem was! Kurde!
Uciekaj!
Murzynie, uciekaj!
Dobra.
Zobacz, co robi wariat.
Tifajn by się przydał.
Kurde, spalił mi, jest.
No wy... Dobra, chodź tutaj.
Zabiję go. A, zabiłem go.
Ja wolę przeżyć.
Chodź.
Ja też przeżyłem i co?
Dobra, teraz na górę. Zajebista wyspa. Wygląda jak statek kosmiczny na górze.
No, chodźcie, coś zaraz zbudujemy fajnego.
Ej, ale my tam będziemy do skida wspinać.
No co ty, szybko idzie.
Może...
Jeszcze mi tam u góry jest chyba kobel. Ej, no dla was idzie szybko, ja chcę na samym dole.
<laughs>
Ej, mam taki pomysł, może zrobimy ścinę i tam wyjdziemy.
Przez... No właśnie.
Dobra.
Bo trochę głupio będzie się nudzić, dobra.
Ta, za chwilę wracamy.
Nie.
Okej, jesteśmy już na górze. O, ale fajne widoki, jak to fajnie wygląda.
Ja pierniczę, znowu! Nie, dobra, on mnie nie atakuje.
Co jest?
Masz siekier, gnoju!
Ej, on nie atakował, wiecie o tym.
On mi na mnie polował.
Bez kitu. Ej, zobaczcie, jakie fajne.
O, patrzcie, zamek. O, a!
Ma ktoś workbencha w ogóle?
Ja.
What the fuck?
To połóż, bo tutaj gdzieś kabel jest, to nie.
O, kaktusa, kaktus to rzadkość, jak się nie mylę.
Nie mam kaktusa.
Dobra, workbench, kopcie kobla.
Ty patrzcie się, tam skrzynka jest.
Gdzie?
Gdzie? Gdzie?
O, ja idę tam do zamka Lewiego. Hehe. Chodźcie.
Czekaj, workbench to dupa. Idziemy!
Ale nie za bardzo aż tak widać tego harda, powiem wam szczerze.
Czekajcie.
Chwilowo nie, ale zobaczysz.
Potem będzie hard na pewno.
Na płaskim terenie będzie jeszcze gorzej, jak będzie bardziej płaski.
Ej, gdzie wy jesteście? Dlatego uciekliśmy.
Ja już tam wszystko.
Poszliśmy na górę. Ej, zaraz powinien być ranek, poranek.
Zaraz powinien creeper wybuchnąć koło mnie.
Boże! Ja do niego weszedłem.
Ej! Uciekaj! Uciekaj, bo idą do mnie. O lol, o lol, o lol, o lol. Ile tego jest? Szybko, szybko!
LOL! Dedam!
Ten ile ma!
Dedam.
Dobra, osłaniam się, osłaniam cię. Idź.
Gdzie wy jesteś?
Kurde, dedłem! Dedłem!
Fuck, fuck, fuck!
Kurde.
Dobra, padam.
Szybko.
Ja uciekam, nie wiem, biegnę gdzieś.
Ja biegnę do strony zamku.
Czerwona krowa, co to jest? Aaaa!
Ej, ale wziąłeś moje itemy?
Tu są koło... Nie!
LOL, ale żeśmy się...
Chodź tutaj, kurna, no rusz dupę.
Ja jestem w zamku, jestem w zamku, jestem w zamku.
O, fucka, o, fucka, o, fucka, o, fucka.
Dobra, padam. Fuck. Lol.
No bo z nami nie poszedłeś.
Kiszka.
Dobra, bierz te itemy.
Jezu, znowu padam! Padłem. Znowu. Kurde.
Ej, tepać do mnie szybko!
No ej, szybko tepaj.
Nie, nie, nie!
Tepło mnie. Jestem w koblu.
Dobra, jestem. Kurde, padłeś.
Ta.
Kurde no.
A, szybko tepajcie się, padłem.
To był zły pomysł.
Jestem! Mam game mode.
Wracamy za
Ups, sorry.
Dobra.
chwilę.
No, dobra, jednak, no dobra, jednak.
Dobra, jesteśmy już. Uciekliśmy jakoś. Fuck, fuck, fuck.
Weszliśmy do jakiegoś zamku, mamy jakiś ekwipunek. Zajebałeś mi miecz.
Okej.
Dajcie mi też miecz, potrzebuję mieczka.
Dobra, mam miecz.
Dajcie mi miecz.
Ja chcę łuk.
Jesteśmy za...
Łuk wziąłem. To jest...
Trzeba przeżyć tę noc.
Żelazo. A ja biorę też łuk.
O.
O, mamy jeszcze na materiały różne, dobra. Strzałki się przydadzą. Po co mi zgniłe mięso?
Ej, chodźcie, może tu się osiedlimy. Jakiś tron fajny.
Gdzie?
Tutaj, zobacz. <laughs>
Mmm, sexy.
Beach.
Ma ktoś drewno?
Ja mam. Łap, desk.
Workbencha po prostu.
To Archie, twoje itemy znalazłem, czekaj.
Ja mam workbencha przecież.
No, dawaj.
Tak, tu trzymaj schabowego, trzymaj schabowego, trzymaj drzewo, Karol.
Okej, schabowych mam dużo.
Dobra, ja hemu ten nie zakładam.
Ej, chodźcie, ja wam powiem, żeby się tu osiedlić, bo jest fajnie. Skrzynki są. Trochę.
Jest epic.
Fajnie, no. Dobre jest miejsce.
Ma ktoś trzy żelaza, bo...
Dobra, robi się dzień, wiecie co, chłopaki? Jest już dzień.
Ma ktoś dwa żelaza, trzy żelaza?
No i dobra, to jest skip. No ja mam 10.
O to daj mi trzy żelaza.
A w ogóle ile mamy na stoperze tego nagranego?
Nie wiem.
Nie włączyłem.
Aha. Dobra, na razie nagrywamy jeszcze.
Dobra, chuj, najwyżej podzielimy na pół odcinek.
Będziemy cały czas nagrywać, bo może wtedy na dwie części podzielimy.
No najwyżej nagramy jakieś jedno wejście i zamontujemy przy tym jednym początku.
Łapcie żelazo. Dobra, to co?
Zombie. Ale to jest kurwa ciemno, trzeba węgiel znaleźć.
Jest, jasno. W końcu powiesz.
Dobra, ej, ja biorę sobie jeden kuferek, zarezerwuję. Biorę ten górny, ten górny.
Dobra, ja idę do workbencha.
Jakby ten górny to jest mój kuferek.
Pal się! Pal się, ty! Ty, niedobry.
Dobra.
Dobrze.
Tak, trzeba iść węgiel znaleźć.
Fuck, fuck.
Ma ktoś jeszcze dwa żelaza?
Tylko ogólnie czekajcie.
Bardziej trzy. Oddam żelazo i... Bla, już nie mam. Dobra. Ale ładnie tu jest, pięknie po prostu.
No chłopaki, już jakieś 11 minut nagrywamy, wiecie?
Epicko. Ile? 11 minut.
Dziś tak 11 minut tylko patrzyłem, ile mam tego materiału.
Okej.
Dobra, no to co?
Dobra, ja mogę iść
Wykop to, wykop to, wykop to, wykop to.
Co mam wykopać?
ścinać drzewo.
Aha, okej. Ej, ja nie mam kilofa.
Kobla trzeba.
Nie oddałeś mi.
Ja nie miałem kilofa, Karol.
Macie trzy żelazo i masz to.
O, daj mi też trzy żelaza.
Nie mam już.
Zarąbałem, sorry, sorry.
Już nie mam właśnie.
Trzymaj. A ci, dam ci kilofa już.
Jak się robiło patyki?
Dwie deski obok siebie. Czyli jedna nad drugą.
A, okej.
Kurwa, ja się boję, że ja tam się spierdolę na dół, tu jest jeszcze ten.
Kopię tylko trochę kobla i daj ci kilofa.
Czekaj, a jak się robiło tego kilofa, tak? Pyk, pyk.
Dwa patyki na środku i na górze kobel, żelazo. Tak powoli.
Timber mod by się przydał.
Czekaj, jak? Tak, tak.
Ale te drzewa są poryte.
Patrz, pokażę ci, patrz. Tu są patyki.
Nie. Wiem, jak miecz jest, przed chwilą zrobiłem miecz.
Czekaj, patrz. Patrz.
No raczej w tym odcinku chyba nie zbudujemy, nie dokończymy zamku.
Co?
Bo nowego nie zbudujemy, to jest wątpliwe.
No, to będzie jeszcze drugi odcinek.
Patrz. Tu patyki.
No to będzie z 20 może.
Tak patyki, a tutaj żelazo.
No. Czyli, no dobra. Ale to jest... A, dobra, to jest kilof ja chciałem. Okej, mam.
Żelazny?
Tak, dzięki.
Ja mam pół staka już drewna.
Ej, to ja tutaj postaram się...
Ty, są... Mam materiał budowlany. Do tego.
A ja tu kopię jakby co.
A ja zacznę kończyć mury.
Kurde, słyszę te głosy. Fuck! Tu jest woda gdzieś. Bo słyszę.
No ja to już widzę ślady naszej ucieczki.
Epickiej ucieczki.
Naprawdę ciekawe. Dobrze, że mam teraz miejsce i mam się gdzie chować w nocy.
No.
Jakby co już murek skończony, żaden potwór do nas nie dojdzie.
Ale potworów. Jezu. Lol, widzę jakieś budynki.
Gdzie?
Na dole.
Ty.
Gdzie?
Wyraźnie te i widzę krówkę.
Fajna mapa.
Zamknę ją. Tą czerwoną. Białą grzybowego.
Muchomorową.
Ho, ho, jakie widoki.
Tak, brak już tego.
Jezu, Creeper!
Dead. Ty słyszysz szkieleta, what the fuck.
No na chacie są widzę i potwory.
Ojej.
No, trzeba to skończyć, kurczę.
Boże, szkielet!
Auć, spadłem. Ej, zabarykadowałeś mnie tu.
Gdzie? Tutaj jest wejście, ej, tu jest wejście.
Jezu, przecież to ma enchantowany łuk jakiś, ja deda.
Ej, tu jest wejście.
No to on miał enchantowany łuk, nie dropnął mi.
Hehe.
Tu jest wejście, przecież, no patrz.
No właśnie tam krowo.
Ty jesteś krową.
Okej.
Nie było tego w drzewie.
To co robimy teraz?
Ja kończę tu ten...
O.
Ja zamykam naszą krowę.
Strzały. O, strzały sobie wezmę.
Ej, ej, nie zabieraj mi z kuferka.
Strzał?
Właśnie z góry tu mam...
Ale...
Zostaw parę strzał, bo tam... Ale to weź, bo tu mam strzały.
Wow, ale co jest za tym zamkiem?
Okej.
Dobra, czekaj, skończę to tylko. Zobacz. What the fuck.
Kurde, zmarnowałem strzał. A nie, mogę brać to. Fajnie.
Oho, o, spadek.
Jakby co właśnie tym... Wieżą.
Aha, ty tu usprawniasz jeszcze.
Tak? Żeby nas nic nie zaatakowało. Nieproszonego.
Kurde, źle to zrobiłeś trochę.
To niskie jest, ale...
A czy chodź tu na chwilę. Jestem na dole.
Czekaj.
Czekaj, jeszcze jedno pięterko.
W ogóle
Nie, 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 poczekaj, poczekaj, bo źle.
Nie, jeszcze jedno piętro trzeba to zrobić. Ale wiecie, jak się robi te właśnie te cegły?
się przez ciebie chyba.
Dziwne.
Kurwa, spadnę.
Nie knij!
Po co ja tu schodziłem?
A, bo ty takie... Ja myślałem, że ty chcesz takie, wiesz, zrobić.
Dobra, ten spadł.
Dobra, i koniec. Zostało
Lol, jak się tu są?
Gdzie?
No bata.
Diaksy, biegnijmy po diaksy.
Na obsydianie.
Mogę na to wejść?
No... Nie wiem.
Dobry? Idę pod diaksy.
Ej, chyba mi się spalił diaks.
Nie, nie, nie rozwalaj, musisz robić, żeby nie wypadły.
Mam. Jest.
Każdy po jednym jak się bierze. Znaczy, podzielimy się na równo.
Fuck, spalił mi się.
Mam pomysł. Nie, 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 nie kop, nie kop, nie kop, ja mam pomysła.
Czekaj, tutaj chyba nic nie ma z tej strony. A nie, jest, lawa jest. Z tej strony nie powinno nic być. Jest. Ja już mam 3.
To zostaw. Daję reszcie.
4 mam, 4 mam. No to podzielimy się potem. Ej, uważaj!
O.
Tu jest lawa, zapomniałem.
No.
Czekaj, ja ją zakryję.
Jest, mam.
Dobra, ja tutaj mogę chyba zacząć już.
Czekaj, gdzie ta...
Dobra.
Spalił się.
Nie, ja mam wszystkie. Ej, ej, nie, nie kopcie, bo ej, bo jestem na tym.
Wow!
Czekaj. Okej. Okej, mam. Kurde, spadł jeden diaks na dół.
Skaczesz?
No ja skaczę, ja skoczę.
Dobra, kij.
Nie, nie skacz, nie skacz, albo się później tepniesz.
Nie warto.
Nie warto?
Dobra.
No, ile macie diaksów? Ja mam 6.
Ja mam 7.
Ja mam mało. Ja mam dwa.
Dodajmy Karolowi jednemu.
Chodź, chodź się do bazy teraz, idziemy. Gdzie ta baza nasza? Tam.
Kurwa, bym się No dobra. Powstrzymałem się.
Ja wiem, że tam jestem. Fuck.
Jezu.
Fuck, jak się przestraszyłem.
Sorry. Dobra, a ja jestem zamek. Fajnie wygląda, tylko brak materiałów. Trzeba będzie...
Okej. Idziemy.
Wiecie, że ja mam prawie...
Uważaj, za tobą zombie, Levi. Dobra, padł. Ej, chodźcie, może skończymy już ten odcinek, co?
Ja...
I zaraz nagramy
Da.
No.
drugi. Okej, także...
Dobra.
Tristan, chodź tutaj do bazy naszej.
Czekaj, chodźcie tutaj.
Chodźcie przy tronie.
Czekaj, muszę wejść, kurde, tutaj.
Chodźcie do tronu. Chodźcie do tronu.
No, tron to jest główna siedziba nasza.
No.
Workbench koło.
Gra o tron.
Ty, ja słyszałem Deadmana.
Ta, Enderman tam.
Fuck, fuck, jej! Znaczy, gdzie jest ten Enderman? Patrz.
O, chcę usłyszeć jeszcze kuferki!
Zapierdalam go?
Fuck!
W nogi, patrzcie, mu się bicie było po nogach, ale już się pierdoli.
Gdzie on jest?
Da, chodźcie.
Dobra.
Dobra, kończymy.
Także dziękujemy wam za poświęcony czas.
Bum szakalaka.
Trzymajcie się ciepło i
Buziaczki.
Ciepło to jest cały czas.
tyle.
Kurwa. Dobra.
<laughs> Dobra, trzymajcie się,
Miłego lata.
Dobra, to cześć.
cześć.
Nara.
Cześć. Ale subujcie też, nie?